No niestety te represje dotykają nie tylko posłów i posłanki, jak w tym przypadku Joannę, ale również dotykają ludzi, aktywistów, aktywistki na dole. Słyszymy teraz coraz częściej o procesach, bo teraz zaczęła się fala procesów wobec tych ludzi, którzy brali udział w protestach. Policja wobec nich złożyła doniesienia, no i teraz zaczynają się te procesy, a czasem nawet bez procesów. Na przykład mój asystent w moim okręgu z Zabrza, no już dostał, tak powiem, wyrok za udział w demonstracji. Także no to rzeczywiście to jest ta fala, która w tej chwili się będzie toczyła. A wracając do Joanny, no ja powiem, że jeśli chodzi o inicjatywy pana Ziobry, to mnie brakuje słownika. No bo już mówić, że to skandal, żeby immunitet i w takiej sprawie, i przeciwko posłowi, posłance, i to w sytuacji, w której, jak wiemy, księża z zadowoleniem, przynajmniej zdecydowana ich większość, odnotowują fakt, że w Polsce za chwilę kobiety legalnie będą torturowane za możliwość przerwania ciąży i to jakoś nikomu nie przeszkadza. Przypominam ministrowi sprawiedliwości, że on również powinien dbać o to, żeby prawa człowieka zgodne z traktatami międzynarodowymi powinny być przestrzegane. Natomiast kiedy kobiety się bronią, podejmują różne działania, inicjatywy i to właśnie takie, które mają zwrócić uwagę na ten problem i pokazać w sposób bardzo wyrazisty, o co tu chodzi, no w tym momencie spotykają się z represjami.